Co dalej z węzłem przesiadkowym planowanym przez miasto na ulicy Towarowej? Był to jeden z trzech projektów, o którego dofinansowanie miasto wnioskowało do Polskiego Ładu. Dofinansowania jednak nie przyznano. Prezydent Łukasz Borowiak wystosował także pismo do premiera o możliwość nieodpłatnego pozyskiwania gruntów pokolejowych od PKP. W rozmowie samorządowej prezydent informował, że złożył pisma o pomoc w tej sprawie do trzech parlamentarzystów mających biura w Lesznie. Informację tę potwierdził poseł Wiesław Szczepański. Widzi jednak problem w kwestii zbycia gruntu przez PKP.
PKP jest spółką Skarbu Państwa, jest spółką handlową. Jakiekolwiek nieodpłatne przekazywanie oznacza wywłaszczenie jej z majątku. To nie jest możliwe. Oczywiście jest możliwe w układzie kwestii dotyczącej przykładowo przekazania nieruchomości w zamian za grunt, znaczy w zamian za podatek, który przykładowo tej kwoty był niepłacony. Wiem, że miasto, PKP ma wobec miasta jakieś zaległości podatkowe, więc powiem krótko na ten temat wstępnie rozmawiałem już z panem ministrem i będę rozmawiał, natomiast oczekiwałbym propozycji konkretnych działek, tak, od pana prezydenta.
W tym samym temacie interpelację do ministra infrastruktury złożył poseł Grzegorz Rusiecki. W odpowiedzi Andrzeja Bittela mogliśmy przeczytać, że zgodnie z artykułem 39 ust. 3 i 4 ustawy o komercjalizacji i restrukturyzacji przedsiębiorstwa państwowego Polskie Koleje Państwowe mienie PKP SA może być przekazane nieodpłatnie w drodze umowy na własność jednostkom samorządu terytorialnego na cele związane z inwestycjami infrastrukturalnymi służącymi wykonywaniu zadań własnych tych jednostek w dziedzinie transportu. Nieodpłatne przekazanie wymagałoby jednak zgody ministra infrastruktury. Pomoc w zorganizowaniu spotkania zadeklarował poseł Wiesław Szczepański.
Jest dzisiaj ustawa mówiąca o tym, że jest możliwość przekazywania gruntów na rzecz samorządów, ale zbędnych. I takie grunty w niektórych miejscach są przekazywane wtedy, kiedy one nie mają żadnej wartości dla PKP i wiadomo, że nikt, powiedzmy, tych gruntów nie kupi. Tutaj jednak w mieście Lesznie te grunty są położone w takiej części, że podejrzewam, że gdyby PKP ogłosiło przetarg, to na pewno by się nabywca znalazł, więc mam obawy co do kwestii nieodpłatnego przekazania. Jeśli pan prezydent ma konkretny pomysł, to bardzo bym prosił o numery działek, tak? Numery działek i po prostu informację, jaka jest dzisiaj kwota zadłużenia PKP z tytułu podatku od nieruchomości na rzecz, być może innych podatków na rzecz miasta. No i wtedy po prostu możemy rozmawiać i chętnie służę również możliwością spotkania w Warszawie z panem ministrem Adamczykiem.